Hejka kochani, witam Was ponownie na kanale Gieniutkim po dość długiej przerwie. Dzisiaj zajmiemy się paletką, która wyszła w październiku 2018 roku marki Huda Beauty, czyli New Nude. Zapraszam. I zanim przedstawię Wam całą paletkę, zacznę od przygotowania twarzy. Normalnie pominęłabym ten krok, ale w związku z tym, że nauczyłam się nowej metody nakładania podkładu, to chciałabym Wam ją pokazać, bo rzeczywiście ta metoda jest bardzo dobra i przynosi bardzo fajne korzyści, jakie zaraz zobaczycie. I zwykle do nakładania podkładu korzystam albo z pędzla, który jest specjalnie do tego przeznaczony, taki ze ściętym włosiem, albo korzystam z gąbeczki, która została wcześniej zwilżona, ale dzisiaj chciałabym Wam pokazać zupełnie inną metodę. Zainspirowała mnie do tej metody Maxineczka, która pokazała, w jaki sposób korzystać z podkładu i nakładać go w taki sposób, aby twarz wyglądała nadal bardzo świetliście i naturalnie, a jednocześnie abyśmy nie zużywały za dużo podkładu. Ja standardowo wylewam sobie zawsze podkład na jakąś podstawkę od jakiejś filiżanki i nakładam go po prostu palcami. Teraz z góry Was przepraszam za moje paznokcie, ale one już się domagają po prostu dodatkowej pielęgnacji, więc jakoś to przebolejecie. A teraz zwróćcie uwagę, co robię. Nakładam podkład po prostu na buzię i go rozcieram. I teraz jakby cała filozofia polega tylko na tym, żeby po pierwsze, no jest to podkład zastygający, więc żeby się z tym nie cackać. A druga sprawa jest taka, że wbrew pozorom palcami dojedziemy do wszystkich zakamarków naszej twarzy. I teoretycznie gąbeczką też jesteśmy w stanie to zrobić. Natomiast mam wrażenie, że przy używaniu zwilżonej gąbki, niestety, ale ten podkład w przypadku mojego nosa, który no jest tą strefą T, czyli szybko się wyświeca, ten podkład jakby się tego nosa nie trzymał. I zastanawiałam się, czy jest jakaś metoda, aby rzeczywiście trochę lepiej utrzymać ten podkład właśnie między innymi na nosie. I tak rzeczywiście ta metoda się sprawdza. Ale to jest, wiecie, to jest kwestia przyzwyczajenia i tego, co każdy z nas lubi. Ja lubię poznawać nowe metody i je wykorzystywać. Jeśli one się sprawdzają, to po prostu wprowadzam je do codziennego życia. I teraz oczywiście ja tutaj nie rozprowadzam tego jakoś mega dokładnie, dlatego że całe założenie tego podkładu i tego całego procesu nakładania polega na tym, że my ten podkład na końcu wklepiemy gąbeczką. I jak już wspomniałam, jest to podkład zastygający i on bardzo mocno zmienia kolor, więc nie dziwcie się, że moja twarz teraz wygląda na totalnie rozjaśnioną, bo wbrew pozorom za jakiś czas zleje mi się to wszystko ładnie z moją szyją i tego nie będzie tak mocno widać.
Dobra, no i teraz biorę zwilżoną gąbeczkę i po prostu wklepuję ten podkład. I dzięki temu, słuchajcie, na spodeczku zostało mi dużo więcej podkładu. Ja zazwyczaj cały podkład ze spodeczka wybieram, a tutaj ten podkład został. I co to daje? Po wklepaniu podkład wygląda naturalnie, ja go mogę jeszcze dobudować w miejscach, gdzie po prostu czuję taką potrzebę. Nie nakładam wszystkiego gąbką od razu, podkład się nie przykleja do gąbki, ta gąbka go nie wchłania, więc uzyskujemy dużo lepszy efekt. Nie wiem, czy ta gąbka nie jest już za sucha, bo ona trochę tutaj leżała, ja musiałam się przygotować. No i tu dokładam w niektórych miejscach i wklepuję po prostu gąbeczką. I tak jak Wam mówiłam już w poprzednich filmikach, niestety, ale mój telefon przekłamuje strasznie kolory. Ale chcę Wam pokazać, jak dużo podkładu mi tutaj zostało. Gdybym miała jeszcze jakieś miejsca, które chciałabym dobudować i tak patrzę, że tutaj widzę jakąś taką niedoskonałość, lekkie zaczerwienienie bardziej niż niedoskonałość, to ja w każdej chwili mogę po prostu sobie ten podkład dobudować. Podstawą dobrego makijażu jest to, żebyśmy wyglądały naturalnie, a nie tak, jakbyśmy miały tapetę. I dobry wizażysta też zawsze mówi, że tą pierwszą warstwę dobrze położyć naprawdę bardzo cienką, bo często może się okazać, że ona tak naprawdę wystarczy. Resztę zawsze możemy doklepać. Teraz użyję korektor marki L'Oreal o nazwie Infallible More Than Concealer, a potem zaraz do Was wrócę. Korektor pod oczami oraz całą strefę T zabezpieczyłam standardowo pudrem marki Paese, a dodatkowo wszystko omiotłam pudrem transparentnym marki Mary Kay. A teraz przejdę do konturowania twarzy i tutaj wykorzystam nowy nabytek, który pokazywałam Wam w poprzednim filmiku, czyli piękny cream bronzer, czyli po prostu puder brązujący wypiekany marki Max Factor. No i teraz czas na gwiazdę wieczoru, czyli paletkę właśnie Hudy o nazwie New Nude, która wizualnie prezentuje się bardzo ładnie, jest no taka dość ciężka. I teraz po otwarciu co widzimy? Przede wszystkim mamy zabezpieczenie cieni, które jest bardzo podobne do tego, co mieliśmy na wierzchu naszej paletki, ale oprócz tego mamy bardzo duże lusterko, które ja teraz rękami zasłonię, no i mamy tutaj bardzo dużą ilość cieni. Jak sobie zobaczycie, tu są 3 rzędy po 6 cieni, czyli aż 18 cieni. No i to, co jest fajnego, to mamy tutaj rzeczywiście dużo cieni ciepłych. No, z tego, co ja widzę, to tutaj jest mniej cieni chłodnych, ale przyznam się bez bicia, że to nie jest pierwszy test tej paletki. Ja tej paletki już troszkę używam, żeby sprawdzić, jak wygląda jej trwałość, więc opowiem o swoich spostrzeżeniach później. Ale to, na co trzeba zwrócić uwagę, to to, że w tej paletce pojawiają się również wizualnie dość mocne perły, a nawet mamy tutaj taki brokacik, nawet nie jeden, bo obok mamy też brokacik, chociaż ten to jest bardziej brokat taki, wiecie co, sypki, ale sprasowany, natomiast ten jest bardziej miękki w stosowaniu. No i dzisiaj właśnie wykorzystam tę paletkę, żeby pokazać Wam, jaki makijaż można za jej pomocą stworzyć. To jest na początek bardzo fajnego i to, co widzimy, to mamy dwa matowe cienie, bardzo jasne. Jeden jest prawie że biały, to jest taka, wiecie co, wanilia. Natomiast tutaj na górze mamy taki odcień już bardziej beżowy, więc my możemy miksować te dwa cienie, żeby uzyskać ten taki zabezpieczający nasz makijaż cień, który będziemy stosować pod łukiem brwiowym. Rzeczywiście ja zacznę od tego najjaśniejszego cienia o nazwie Burr i położę go pod łukiem brwiowym. Mimo tego, że cień jest bardzo jasny, zbytnio nie rozjaśnia tego łuku brwiowego, co jest akurat bardzo dobre. I na ruchomą powiekę najpierw nałożę cień o nazwie Spanked. Widać, że pigmentacja tych cieni jest naprawdę bardzo dobra. Na powiekę nie nałożyłam żadnej bazy, więc zobaczycie, jak te cienie współpracują z korektorem. Cienie są aksamitne, nie są suche, więc wydaje się, że tutaj nie powinno być jakiegoś większego osypu. Nakładam ten cień również w załamaniu powieki. I aby wzmocnić efekt, nałożę teraz najciemniejszy cień w paletce o nazwie Love Bite. Jest to taki cieplejszy odcień bakłażana, troszkę jaśniejszy. I nakładam w kącikach. No i bardzo ładnie da tu się te cienie budować. Nie ma problemów z dokładaniem, z nakładaniem, mieszaniem, blendowaniem. Absolutnie. Tu wszystko bardzo ładnie ze sobą współgra. Teraz zwróćcie uwagę, że mimo tego, że ja wykorzystałam najciemniejszy cień z paletki, który powinien znacznie się różnić od tego poprzedniego, to jakoś na powiekach te cienie wyglądają bardzo podobnie. No jest ten efekt przyciemnienia, ale sądziłam, że ten kontrast będzie dużo wyraźniejszy. A teraz wykorzystam taki piękny brzoskwiniowy cień o nazwie Play i nałożę go w załamaniu powieki i połączę z tym, co mam pod łukiem brwiowym. No, pigmentacja jest niesamowita, trzeba może nie tyle, że uważać, bo pigmentacja jest bezpieczna, ale tym pędzlem posługiwać się na tyle, żeby nie zatrzeć już tego, co wcześniej się zrobiło.
I zanim skończę górną powiekę, przejdziemy na razie do dolnej i w tym celu wykorzystam taki bardzo ciepły odcień brązu o nazwie Raw. Tak, i mimo tego, że dolna powieka jest już zabezpieczona pudrem marki Paese, cień bez problemu się nakłada. Te cienie są naprawdę bardzo wdzięczne. One są świetne dla osób, które naprawdę mają problem z mocną pigmentacją cieni i boją się, że porobią sobie jakieś plamy. No to tutaj w tym wypadku naprawdę ta paleta sprawdzi się nawet dla osób, które są początkujące w makijażu, co jest naprawdę rewelacyjne. No i teraz chciałabym wzmocnić ten efekt, który mam na dole, jakimś fajnym, jeszcze ciemniejszym brązem, ale niestety brąz, który znajduje się obok, jak przypatrzycie się dobrze, jest tak naprawdę prawie że ten sam. Tonacja jest zdecydowanie chłodniejsza, ale on mi tego brązu niestety nie przyciemni, dlatego wracam do tego pięknego fioletowego cienia Love Bite i nałożę go jeszcze raz, tylko tym razem na dolną powiekę. I nakładam na końcu tej powieki i połączę za moment z tym, co mam u góry. I przeciągam do góry. I aby rozetrzeć krawędzie dolnej powieki, użyję tego ciepłego odcienia o nazwie Tickle. I tutaj przyznam się bez bicia, że użyłam tego samego pędzla, którym nakładałam ciepły odcień Play. Ale nie będę bawić się już w zmiany, bo i jeden, i cień tutaj po prostu pasuje. No i teraz dokończymy makijaż górnej powieki i wykończymy ją pięknym perłowym cieniem o nazwie Fantasy. Nakładam go palcem, jest on bardzo przyjemny, mięciutki, aksamitny. Wygląda on tak, jest to taki kolor, no właśnie, jaki to jest kolor? To jest ni to brąz, ni to róż, trochę przypomina mi bombowy z Glam Shopu, no ale zobaczmy, jak on będzie tutaj wyglądać na tej powiece. No i tak, ładna to jest perła. Trochę mi się osypała, ale to jest normalne, kiedy staramy się perłę mocno tutaj wetrzeć. Wygląda fajnie, no szału nie ma. Niestety ja czasami mam wrażenie, że w niektórych paletkach lepiej perły wyglądają na swatchach niż w rzeczywistości. I tutaj potwierdza się sytuacja, tak jak w przypadku paletki Urban Decay, że swatchy wyglądają absolutnie fenomenalnie, jeśli chodzi o perły, natomiast na powiece już coś tutaj, no brakuje tego podkręcenia, brakuje tego błysku. No jest to perła, Przyzwoita, ale szału nie ma. O tak. Na środek dolnej powieki nałożę cień o nazwie Charm, który jest taki, ciężko powiedzieć znowu, to jest taki ni to złoty, ni to miedziany. Nakładam na środek palcem. Prawie go tu nie widać niestety. No coś tam widać, ale nie do końca. Teraz od wewnętrznego kącika nałożę ten cień o nazwie Daydream w odcieniu różowym. I w przypadku tej perły to widać, że tutaj już coś się trochę więcej dzieje. Mam wrażenie, że oprócz samej perły mamy tutaj drobinki. Ten cień, który teraz nakładam o nazwie Daydream, on naprawdę na bazie wyglądał znakomicie. Natomiast tutaj no jest ładny, ale wrażenia większego nie robi. W wewnętrznym kąciku na dole użyję tego złotego cienia o nazwie Crave. I w wewnętrznym kąciku nałożyłam jeszcze więcej tego cienia Daydream, ale widzę, że on zdecydowanie lepiej współpracuje z palcem niż z pędzlem, mimo tego, że jest z włosia sztucznego, więc powinien dobrze tutaj poradzić sobie z rozcieraniem tego cienia. No i mam wrażenie, że cień rzeczywiście roztarty nie pędzlem, a palcem prezentuje się zdecydowanie korzystniej. Dobrze, moi drodzy, dodam do swojego makijażu jeszcze kilka rzeczy, rozjaśnię twarz, dodam róż na policzki, oczywiście wytuszuję rzęsy i za moment do Was wrócę z podsumowaniem paletki. Dobrze, moi drodzy, i tak prezentuje się skończony makijaż. Dodałam pod linię wodną sprawdzoną czarną kredkę firmy Mary Kay, a także nałożyłam błyszczyk firmy Eveline. No i teraz możecie podziwiać to, co wykonała paletka Huda Beauty. Bardzo dużym atutem tej paletki jest już sam jej wygląd. Wygląda naprawdę niesamowicie. Czuć, że jest ona naprawdę solidna, ma bardzo duże lusterko w środku, no i ilość cieni jest również niesamowita. Te cienie są bardzo dobrze napigmentowane, świetnie ze sobą współpracują, nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o nakładanie, nie porobią nam plam, więc możemy spokojnie, bez obaw, nawet małymi, drobnymi pędzlami je sobie na to oko nakładać. Ponieważ paletkę wykorzystywałam przez kilka dni, to mogę Wam śmiało powiedzieć, że pigmentacja tych cieni sprawia, że trzymają się one naprawdę cały dzień. Ucięłam sobie nawet drzemkę w tych cieniach I dopiero wtedy zebrały mi się one gdzieś tam w kącikach, ale jest to normalne ze względu na to, że powieka podczas snu się po prostu poci, więc nie zalecam drzemek. Natomiast ćwiczyłam w tych cieniach i one również zdały egzamin. Osyp tych cieni również był niewielki, więc nie będzie problemu z jego usunięciem. I to, co mi się w tej paletce naprawdę podoba, to to, że pojawiają się tu już jakieś błyskotki i to takie konkretniejsze. Natomiast co jest minusem tej paletki? Kiedy się jej wyraźnie przyjrzycie, to zwrócicie uwagę na to, że tak naprawdę ta paletka jest dla miłośników koloru różowego. Niestety, ale niektóre z tych cieni kompletnie bym wyrzuciła, bo pojawia się ta sama sytuacja, co w przypadku paletek Urban Decay, że pojawiają się cienie, które są łudząco do siebie podobne. Mimo tego, że na przykład te dwa cienie są w troszeczkę innych odcieniach, to są one dość do siebie podobne. Ciężko jest też na przykład nabudować czy jakoś stonować cień brązowy, dlatego że nie ma żadnego ciemniejszego brązu, który byłby świetnym odpowiednikiem i doskonałym dopełnieniem naszego makijażu. Wobec tego jedynym najciemniejszym cieniem, który nas tu ratuje, jest ten piękny fioletowy, bakłażanowy odcień znajdujący się na dole. I to jest największy minus tej paletki, bo na dobrą sprawę, kiedy czytałam opis tej paletki, przeczytałam, że można budować tutaj zarówno makijaże dzienne, jak i makijaże wieczorowe. Ok, jeżeli zakładamy, że każdy makijaż wieczorowy będzie zawierać brokat, to tak, to w takim przypadku ja mogę powiedzieć, że rzeczywiście ta paletka nadaje się do makijażów wieczorowych. Ale jeżeli my nie chcemy za każdym razem wyskakiwać z brokatem, tylko chcemy zrobić po prostu mocny, intensywny makijaż, to ta paletka się po prostu do tego nie nadaje. Perły są troszeczkę lepsze niż Urban Decay, ale zalecam je nakładanie mimo wszystko albo na mokro, albo na jakąś bazę. Ta paletka moim zdaniem jest bardzo fajna, to są moje kolory i bardzo fajnie się nią pracuje, zdecydowanie szybko. Jeżeli chcemy wykonać makijaż do pracy, nie ma żadnego problemu. Łapiemy pędzel, malujemy się i nie musimy się martwić o to, że coś nam po prostu nie wyjdzie, bo te cienie pięknie się ze sobą łączą, nie osypują się tak bardzo, więc nie ma z nimi problemów. Natomiast rzeczywiście brakuje tych cieni ciemniejszych, które pomogłyby nam w tym, aby przyciemnić na przykład linię rzęs, aby nie musieć już korzystać z tej nieszczęsnej żelowej czarnej kredki, do której wracam właśnie wtedy, kiedy makijaż wykonany cieniami sprawia, że ja wyglądam na trochę zmęczoną. Dlatego z ratunkiem przychodzą nam te ciemniejsze cienie, które pozwalają nam na niekorzystanie z takiej kredki, a jednak sprawiają, że to oko jest troszeczkę żywsze. Zatem, czy gdybym była uzbrojona w 300 zł, to ja bym tą paletkę kupiła? No mam mieszane uczucia, bo i tak i nie. Z jednej strony to są moje kolory, to jest naprawdę przyjemna paletka, ale z drugiej strony, patrząc na to, że ostatnio dorwałam paletkę marki Eveline za niecałe 60 zł która ma nawet ładniejsze błyski niż ta paletka, no to tak ciężko mi jest powiedzieć. Na pewno nie obraziłabym się, gdybym taką paletkę dostała na urodziny, bo jest naprawdę zacna. Natomiast czy chciałabym wydać aż 300 zł na te cienie? No niekoniecznie. Jednak kłóciłabym się z tym, że ta paletka daje nam maksymalne spektrum możliwości. Jeżeli nie mamy mocnych, intensywnych cieni, to nie możemy mówić o tym, że ta paletka da nam możliwość zrobienia jakiegoś takiego dramatycznego spojrzenia. Ale jest naprawdę całkiem fajna i z czystym sumieniem mogę ją Wam polecić. Jeśli filmik, który dla Was zmontowałam, podobał się Wam, to bardzo proszę o zostawienie kciuka w górę. Natomiast jeżeli chcecie sprawdzić, co nowego dzieje się na kanale Gieniutki, to po prostu zasubskrybujcie kanał. Wtedy zawsze otrzymacie powiadomienie o nowym filmiku. Trzymajcie się, pa pa!